Aaaa! Robal! Aaaa! A, co ty robisz? Opanuj się. Mamo! Tak? Mamo, ona mnie obudziła. Jest dopiero ósma. Serio? Zobaczyła pająka w kuchni. Malutka. Boję się, to był krzyżak. To nie był krzyżak, to był mały pajączuś. Chudy. No i co? Może ja chcę jeszcze spać. Dzisiaj jest sobota. Yy, masz dzisiaj na dziewiątą do szkoły, jest piątek. Co? Nie idę. Musisz iść. Marsz do szkoły. Mam na dziewiątą pięćdziesiąt. No i co? Przynajmniej pójdziesz trochę do świetlicy. Nie, nie pójdę do żadnej głupiej świetlicy. Dobrze, to ja powiem pani, że, że ty mm, wszystkich obgadujesz w domu. Znaczy nie, <clears throat> że dubiesz w nosie. Nie mów! <clears throat> Powiem to przed całą klasą. No mamo, no, jest jakaś dziwna dzisiaj. <clears throat> Jak śmiesz tak o mnie mówić? Nie jestem wcale dziwna. Mama nie jest dziwna, sama jesteś dziwna. <clears throat> Jezu, jak szkoda, że taka siostra mi się urodziła. Coś powiedziała? To moje kochane maleństwo, a ty jeszcze mówisz, szkoda, czy taka siostra? Nie jestem dziwna i ona malutka też nie jest dziwna. No właśnie. <laughs> Mama jest kochana i ja jestem kochana, a ty nie. No właśnie. Chodź, kochanie. Jezu, lepiej sobie już przygotuję to śniadanie głupie. Dobra. Idę zobaczyć, czy coś jest. Mamo, jest coś do jedzenia? Tak, jest dużo. Ale nie bierz wszystkiego. Spoko. Dobra, ryby są. Naleśniki są. Dżem jest. Tosty są. I kukurydza jest. Zobaczę, czy coś jeszcze.
Są tam marchewki, ale nie bierz ich. Wezmę jedną. Nie, to jest dla małej. Dobra, przygotuję dla was. Wezmę wszystko. Okej. Dla małej jest też tam. Teraz przyjdziemy, ubieram ją. To ubieraj i nie wracaj. Jajecznica, mleko, mleko, kość. A po co komu kość? To jest mięso. Taki, taka kość od mięsa. Aha, ryba. Ale my nie mamy psa, tylko koty, wiesz? Tylko kota macie. Uch, marchewka i marchewka. Fu, jakie niedobre dzisiaj śniadanie, mamo! Jakie niedobre? Widzisz, jakie niedobre z tego, co lubię? Tylko naleśniki i rybę. Nie, tylko rybę lubię. Ojejku! No to masz problem, że lubisz tylko rybę. To zjedz te ryby! Ale jest tylko jedna. Znaczy jest tylko cztery w puszce. Ale takie małe. To masz problem. Poszukaj sobie innej. Albo idź do sklepu. Ha, ha, ha. Jezu, co za wariat. Jeden. Zobaczę, czy jest coś słodkiego. O, lubię lody. Fu, wiśniowy. Ten mały głupek sobie wziął truskawkowego, mojego ulubionego. A śmietankowy. No dobra, idę do sklepu. Idę do sklepu, mama. Dobrze, idź. No idę do sklepu. Dobrze, idź. Przecież ci nie zabraniam. No idę po rybę, dobra? No. Mam tu blisko sklep. No chyba wiem, bo chodzę za ciebie zawsze, bo tobie się nie chce. No lecę, córeczko. Podoba ci się twoja siostra? No przecież to moja siostra, chociaż jej nie ciebie. Mamo, jesteś naprawdę dzisiaj jakaś dziwna. Czemu się wszystkiego o mnie pytasz? Córeczko, uczysz się od starszej siostry? Uczę, bo co? Bo i... bo coś. Zresztą wyprowadzamy się. Co? Jak to?
Mam rybę. Wiesz, co mama powiedziała? Nie słucham cię. Że się wyprowadzamy. Co? Mm, chciałam powiedzieć, że dmuchnęłaś na rybę. Trudno. Już jej nie ma. Zjadłam ją. Wyprowadzamy się? Tak. Będziemy odwiedzać ten dom, a tu będą mieszkać... Tu będzie nasze drugie mieszkanie. Yy, okej. No.